W poprzednich odcinkach MMA Master z ponad 60 pretendentów wyłoniliśmy finałową dziesiątkę. Następnie z rywalizacji odpadli Piotrek z Gdańska, którego Leszek pokonał dźwignią na rękę. Po przegranej walce z Michałem pożegnaliśmy się również z najmłodszym uczestnikiem Mateuszem. Kontuzja barku zmusiła do wycofania się Emila, co umożliwiło powrót Grzegorzowi.
Liczą na mnie moje chłopaki z klubu, moje całe miasto, więc jestem tu robić swoje tak naprawdę, nie?
Nasza ósemka najlepszych to Patryk z Siewierza, styl brazylijskie jiu-jitsu. Michał z Wilkowa, styl bazowy karate. Piotr z Poznania, styl bazowy capoeira. Grzegorz z Namysłowa, styl bazowy zapasy. Leszek z Lublińca, styl bazowy karate. Witek z Chorzowa, styl bazowy brazylijskie jiu-jitsu. Paweł z Olsztyna, styl bazowy MMA. Daniel z Poznania, styl bazowy zapasy. Ich zmagania ocenią Joanna Jędrzejczyk, niepokonana w MMA, najbardziej utytułowana Polka w sportach walki z aktualnie walczących. Wielokrotna mistrzyni Polski, Europy i świata w Muay Thai, a także Piotr Strus. Ma 24 lata, a na swoim koncie walki w największych federacjach Europy. Wygrał 8 z 10 swoich profesjonalnych walk. Mistrz Polski w Muay Thai i kickboxingu. Jako pierwszy Polak zdobył Puchar Świata w sanda. Jest również wicemistrzem świata i Europy w tej dyscyplinie.
Kolejny odcinek. Eliminujemy jednego z 8 zawodników.
Nie będę mówił, kto dzisiaj odpadnie, żebym to ja nie odpadł za takie krakanie.
Ta ósemeczka tutaj, która została łącznie ze mną, to już naprawdę są zawodnicy na wysokim poziomie.
Chciałem pokazać co niektórym, na co mnie stać, że potrafię walczyć o swoje marzenia.
Jestem tu, wiadomo, tak jak każdy, kurde, po to, żeby wygrać, nie?
Gdybym bał się, że ktoś mnie uderzy w głowę, to teraz grałbym w piłkę nożną albo w tenisa.
Nie ma tutaj miejsca dla słabeuszy, także dzisiaj kolejny najgorszy odpada.
Dla naszych uczestników dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. Do programu zaprosiliśmy grupę nietypowych gości. Przed naszymi fighterami nie lada wyzwanie.
Cześć panowie, przed wami kolejny dzień zmagań.
Mamy dla was dużą niespodziankę.
Jak już się skończy jeden odcinek, to człowiek już myśli przez cały tydzień, czego się spodziewać. Za każdym razem jest ta wielka niewiadoma.
Przed wami Warsaw Eagles, najstarsza drużyna futbolu amerykańskiego w Polsce, dwukrotny mistrz Polski. W tym roku również 14 lipca spotykają się w finale na Narodowym Stadionie w Warszawie.
Wielkie brawa! Jak się domyślacie, nie będzie to gra w bierki. Futbol amerykański to twarda gra, także panowie sprawdzą wasze zapasy.
Ktoś się boi?
Mamy chusteczki.
Co tu dużo mówić, no szczęki opadły.
Oni ważyli po 80 kg, u nas średnio była około 110, co niektórzy około 130. Wielkość robi wrażenie. Tak.
Rozgrzewkę poprowadzimy wraz z kapitanem drużyny.
Krzysztof, 9 lat w drużynie.
Witam panowie.
Także jak widzicie, to mocny mężczyzna, także na pewno da wam wycisk i zobaczymy, jak sobie poradzicie.
MMA wymaga niezwykłej wszechstronności. Powoduje to, że różni zawodnicy włączają do swojego treningu elementy różnych dyscyplin. Zmagania z zawodnikami Eagles oprócz siniaków pozostawią też na pewno sporo wniosków.
Mówi się w Polsce, że jest to sport dla wszystkich, bo każdy może tego sportu spróbować. Jednakże, żeby trenować go i uprawiać na najwyższym poziomie, trzeba być znakomicie przygotowanym fizycznie i psychicznie. I to dzisiaj sprawdzimy wśród naszych zawodników MMA.
Większość pierwszy raz się styknęła z zawodnikiem futbolu amerykańskiego. Pierwszy raz mieli na sobie ochraniacze, pady, kask.
Pierwszy raz mam takie coś na sobie, pierwszy raz będziemy grać w futbol amerykański. Duże chłopaki są, <laughs> będzie ciężko, ale fajna przygoda, fajna sprawa.
Mam zarost i włoski mi się wbijają przez tą uprząż jak dla konia. Proszę spojrzeć. I generalnie wygodne to jest. Wolę bez. Bardziej życiowe jest bez.
Panowie, chyba tradycją się stało, że mamy tutaj ścieżkę, także dzisiaj futbolowa ścieżka zdrowia. One naprawdę doskonale nam obrazują, ile dajecie z siebie nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Także zobaczymy, jak sobie poradzicie w tej futbolówce dzisiaj.
Zawodnicy zapasów się odnajdują w futbolu amerykańskim. No naszym przykładem jest Mike, tak? Który uprawiał zapasy u siebie w szkole i grał także w futbol.
Mareczku. Mark nam zaprezentuje czasówę.
Go!
Ale szybkość.
Nie no, widać tutaj doskonałą pracę.
Nie, wyszkolenie i przechwyt piłki.
Jeszcze ten leci. Ła, zabójczo.
Panowie, 10 sekund, to jest wynik Marka.
Czas Marka, naprawdę super czas. Widzieliście?
Mark, good job.
W futbolu, tak jak i w MMA, bardzo istotnym elementem jest szybkość, zwinność i umiejętność koncentracji na zadaniu. Sprawdzimy to na futbolowej ścieżce zdrowia. Liczy się najlepszy czas.
Za niezłapanie piłki jest kara. 2 sekundy dodajemy do waszego czasu.
Patrzymy przed siebie, po to, żeby cały czas mieć kontakt wzrokowy z piłką. Paweł, pozycja startowa.
Go! No zobaczymy, jak sobie poradzić bardzo szybko.
Bardzo dobrze.
Nie złapał!
Aj! Dobrze.
Dobrze, gdzieś szybkie nogi.
No.
Druga piłka też jest złapana.
Jest złapana. Aj!
I czas.
Jest.
Pięknie.
Dobry czas. 10,84. Doliczamy 4 sekundy.
10,84.
14.
Czyli to jest 14,84.
Ciężko piłkę złapać bardzo jest, tak? To jest wszystko ok. Można to szybko zrobić, ale piłkę rzucają chłopaki mega szybko. Przeatakowanie tego bolka jest niesamowite, można się wyżyć. Tak.
Na pewno taki trening przydaje się pod MMA. Koordynacja, zwinność, szybkość, dynamika to też jest wszystko właśnie z futbolu amerykańskiego.
Go! Jak kobyłka. Oj!
Aj, nie złapane.
Też nie złapana.
Rzeczywiście ciężko złapać tą piłkę. No jest szybko. Leci. A jest złapana!
Druga złapana, fantastycznie.
Jest! 12,56.
Plus.
Plus, czyli 14,56.
Plus 2 sekundy dodajemy.
Wow.
Patrzy pod nogi, to jest to co?
Aj!
Nie złapałem dwukrotnie piłki. Jest to bardzo ciężkie do zrealizowania. Naprawdę ta piłka leci szybko. Cały czas musi być skupienie.
Piotr przygotowany?
Go! Zobaczymy, jak to dziurawe ręce.
Aj.
Było blisko.
Zastanawiam się, że najlepszą techniką nie skupić się nawet.
Jest!
Dobrze.
Plus 2.
Plus 2 sekundy, 13,13.
Piotr, najlepszy wynik,
Super, najlepszy czas.
Jest najszybszy nawet.
13-13.
Trenowałem kiedyś rugby. Krótko, ale trenowałem. Dla mnie gry z piłką to nie nadaje się. Nie mogę nim trafić piłki, ani jej chwycić. Wolę chwytać ludzi i kopać.
Skoncentrowany. Ła, szybko.
Jest szybciutko.
Oj, przyjął to na czoło.
Ach, mało brakowało.
Dobry, dobry jest.
Jest. A. No i fantastyczne powalenie.
11,78.
Czyli mamy 15.
78.
Niestety żadnej piłki nie złapałem. Naprawdę trzeba mieć refleks.
Najmocniej mi tutaj w pamięci tkwi to łapanie piłki, prawda? Nieudolne wręcz można powiedzieć.
Krzysiek, zaczynam mieć wątpliwości, że piłki są realne do złapania.
Zadanie, można powiedzieć, futbolowe, bardzo fajne, bardzo ciekawe. Na pewno widać tutaj dynamikę, ale refleks trzeba mieć nieziemski, żeby złapać tą piłkę.
Dużo śmiechu, ale no też ogromne brawa dla panów tutaj z futbolu amerykańskiego, którzy no takie bomby sadzili z tej piły, że po prostu myślę, że sam bym miał problemy tam.
Najlepszym zawodnikiem na ścieżce okazał się Piotrek z Poznania.
Najlepszy czas, który wykręciłeś, 13 sekund, przecinek 13. Jest to najlepszy czas z całej ósemki. Gratulujemy.
Jedna złapana piłka, super.
Kolejne zadanie nazwaliśmy roboczo Zatrzymaj lokomotywę gołymi rękami.
Każdy z Was wylosuje jednego z zawodników.
Także życzę powodzenia, ktoś wylosuje numer 90 albo 69. <laughs>
Dosyć duże gabaryty, prawda? I duży kaliber, więc trzeba być ostrożnym.
Waszym zadaniem będzie oprzeć się ich sile, utrzymać się na nogach i nie dać się przepchnąć.
Będzie to dość interesujące dla panów, jak i również dla oka dla widzów. Będą się mierzyć zawodnicy futbolu amerykańskiego i zawodnicy MMA.
Ci panowie są za duzi. Waga jest 80 kg w programie, a panowie mają powyżej 100 każdy. Ubrali nas w kaski, żeby mogli nas bić. Ech, oszustwo, oszustwo.
Ale to jest na plus dla nich. Trenowanie z cięższymi, przede wszystkim trenuje siłę, trenuje wytrzymałość. Panowie, mamy tylko zasady takie, nie ma naszych wjazdów w nogi, ani do kostek. Nie łapiemy za kratki przy kaskach, bo jest to po prostu niebezpieczne i może doprowadzić do poważnych kontuzji, a tak jak wiemy, panów niedługo czeka finał na Stadionie Narodowym.
Ważny mecz.
Ważny mecz, dlatego muszą być w pełni sprawni.
Zawsze chciałem zrobić tak, jak robią zawodnicy na filmach zawsze, że tak zderzają głowami. Oczywiście jeden ma hełm, drugi też ma hełm. Zaraz to zrobię z którymś z panów, z tym największym, tam ma chyba ze 115 kilo.
Często słychać na meczach taki charakterystyczny trzask. To jest efekt tego starcia dwóch dość dużych ciał.
Go!
No, trochę ciężko.
No, jestem zaskoczony.
Trochę.
Dopingujemy! Dobrze, Daniel sobie radzi. Trochę tu nogi mu haczą, ale...
Czas!
Czas.
W MMA występują też elementy właśnie takiej przepychaniny, gdzie właśnie duże znaczenie ma stabilność, siła w przepychaniu. Właśnie wykorzystują też zawodnicy futbolu amerykańskiego.
Paszko i Patryk. P i P.
PIP.
Niezły duet. Go! Wow, Paszko szybki! <laughs> Poniósł go. Super!
Każde starcie, tak, jest twardym momentem, tak? To trzeba być spiętym na 100%, trzeba być skoncentrowanym.
Go!
Skrzydła latają. No to było już przekręcenie.
Tak. Czas!
Przekręcenie, ale utrzymał się na nogach.
Jest rywalizacja. <laughs> O.
Go!
O, złapał za ten trochę niesprawnie. <laughs> Walczy tylko.
Fantastycznie walczy na nogach.
Ale jak taka muszka mu się podnoszą. Wow, nieźle.
Jest.
Czas!
Stawiał opór.
Piotr, super!
Miałem dzisiaj zadaniówkę z największym chyba tutaj facetem z Eaglesów, numer 90. Był przeogromny, przesilny, przedługie ręce, jak z ciężarówką się czułem. Było ciężko, ale nie wiem, czy pan szedł na 100%, raczej na takie 30%.
Nie przeraża mnie ich masa, na pewno umiejętności mają dużo lepsze i są, myślę, że o wiele silniejsi, ale będę grał twardo na 100%.
Wyrwało go z butów!
Wyrwało cię z buta normalnie!
Ale się wiesza na nim! Mają nie rada. Oj! Ła, ale zderzenie! Aj! Powalił kolosa na kolana! Wyciągnął go za kubrek!
Asiu, Piotr chyba nam dzisiaj udowodnił, że jeśli chodzi o futbol amerykański,
To rządzisz. Piotrek wypadł dzisiaj najlepiej. Już po raz kolejny udowadnia, że jest kompletnym zawodnikiem. Wow!
Siła walki, dynamika, dobra praca nóg. Tego się nie spodziewałem, co po niektórych.
Byli pewni siebie, szybkościowo są fantastycznie przygotowani, to pokazali i odnaleźliby się na pewno w futbolu, by byli dużym wzmocnieniem dla wielu drużyn.
Panowie, przechodzimy do głównej części dzisiejszego naszego spotkania. Są to zapasy. Mamy specjalnego gościa, specjalnie dla Was do nas przyjechał
Dwukrotny olimpijczyk.
wielokrotny mistrz Polski Robert Kostecki. Zapraszamy.
Wielkie brawa, panowie.
Robert Kostecki, jeden z najbardziej utytułowanych zapaśników w stylu wolnym, dwukrotny olimpijczyk, finalista Mistrzostw Świata i Europy, ośmiokrotny mistrz Polski. Obecnie trener i sędzia ringowy MMA.
To on dzisiaj Was przetestuje pod kątem Waszych umiejętności w zapasach. Robert, na co będziesz głównie zwracał uwagę?
No, często oglądając walki widzę, że no, wiele jest problemów ze sprowadzeniem zawodnika do parteru. No i tutaj głównie nad tym, czyli jak się bronicie, no i przede wszystkim jak atakujecie.
Każdy z Was dzisiaj zostanie postawiony naprzeciw Robertowi i Robert na własnej skórze doświadczy, co potraficie z zapasów.
Także czeka Was niełatwy orzech do zgryzienia. Dzisiaj kolejna osoba odpada. Także panowie, bierzemy się do pracy i dajcie z siebie wszystko. Grzegorz, zapraszamy.
Grzegorz mieszka w Namysłowie, niewielkim mieście na Dolnym Śląsku. Sztuki walki trenuje od dziecka, ale nie zawsze był aż tak skupiony tylko na tym.
Gdy byłem młody, miałem naprawdę wiele problemów związanych z wieloma rzeczami, takimi jak marihuana czy amfetamina, czy też jakieś solówki. Mam 4 lata w zawiasach i 15 tysięcy złotych do zapłaty. Dzięki sali, dzięki ciężkim treningom wyszedłem z tego shitu całego ulicznego. Klub założyłem dla namysłowskiej młodzieży. Spory nacisk nakładam W treningach, w dyscyplinie, żeby mieli poukładane w głowie. Sport to jest to, mają sobie zmarnować życie na ulicy, chodzić, ćpać jakieś amfetaminy, palić marihuanę. Nie, to nie jest życie.
Wpadłem też takie w złe towarzystwo. Paliłem papierosy, nie kiedyś tam zdarzyło się, że się nawet napiłem, ale właśnie zapisałem się tu do klubu i właśnie Grzesiek jest taki, że próbowałem z tego wyciągnąć, z tego złego towarzystwa.
Przestawiam ich w styl ulicznika na styl sportowca, to są dwie różne rzeczy, prawda? Mogą być bad boyami, ale z tej wyższej półki, takimi dobrymi. Zero kozaczenia jakiegokolwiek na ulicy, zero solówek jakichkolwiek na ulicy, zero papierosów, zero narkotyków, zero alkoholu. Jeżeli ktoś złamie moje zasady klubowe, leci z klubu niestety.
Lecimy, hop! Aj, trochę może zapewne.
Ale
Za daleko, prawda? Ale ryzykuję.
tak. No Grzegorz, mimo tego wyeliminowania i powrotu do programu, zaskakuje mnie.
Dobrze, dobrze, pracuję. Czas, panowie! Świetna praca.
Bardzo mi się podobała walka. Przede wszystkim od początku chęć wygrania.
Daniela przygoda ze sportami walki zaczęła się od zapasów. Na pierwszy trening poszedł, gdy miał 10 lat. To sprawia, że tę dyscyplinę ma już we krwi.
Panowie, ja zeruję stoper. Czas!
Będę miał możliwość udowodnienia, że to ja mogę być najlepszy.
Straszonko.
Tu widać bardzo, bardzo
Tak. Kontroluję, prawda? Nisko na nogach. Zaryzykuj, zostało tobie 25 sekund. Aj. Wyróżnij się. Czas!
zbyt pasywnie. Robert, jak oceniasz?
Kolega jest zapaśnikiem. Spodziewałbym się więcej po nim.
Daniel pokazał naprawdę ducha walki na pierwszym odcinku. Otrzymał koszulkę lidera, bo z numerem 1, także do jego obowiązków należy to, aby być najlepszym i to z niego panowie powinni brać przykład, ale z odcinka na odcinek słabnie, tak jakby robi te zadania, ale nie do końca tak, jak my byśmy tego od niego oczekiwali.
Od osoby, która trenowała tyle lat zapasy, no wymagałoby się trochę więcej niż tylko stabilnie stać na nogach i no tak defensywnie pracować. Witek, zapraszamy ciebie.
Lecimy? No to hop! Żeby nie wziął tego dosłownie i na niego nie wskoczył.
Tak. O, szybkie, szybkie, szybkie.
Aj, szybkie położenie. Patrz, jak wychodzi. No trochę się wije, wije się jak pająk. Bardzo dobrze. Próbuję, próbuję.
Czas.
Niektórzy zademonstrowali szarpanie, szarpanie, oszarpali się. Nie było efektu. Dlaczego? Techniki brakowało.
Zapasy nie są łatwe do nauczenia. Naprawdę bardzo trzeba dużo poświęcić czasu i bardzo ważne tam są detale, jak ustawić nogę, jak ustawić rękę, jak wykorzystywać opór przeciwnika. Także nie jest to łatwa sprawa i naprawdę trzeba bardzo dużo ćwiczyć.
<clears throat> O, jakiś szyderczy uśmiech Roberta, ale wyszło.
Brawo!
Ładnie doszedł, wykorzystał, poszedł, nie zatrzymał się i to jest najważniejsze, bo nie zawsze idealna technika wygrywa, tylko kontynuacja ataku.
Wiadomo, że się cieszę, no, ale jeszcze dzień się nie skończył. Jeszcze nie mogę iść spokojnie spać.
Było ciśnienie do przodu.
Czyli więcej prądu.
Tak, więcej prądu i większa presja.
O, było klaśnięcie. To chyba bardziej do jakiegoś sketchu by się nadało, co? Sprowadzenie jakieś? Jest, pięknie.
Czas! Trzeba się wykazać nie tylko sprytem i umiejętnościami, ale jeszcze trzeba pomyśleć i koordynować, jak tutaj oszukać Roberta.
Czas.
Leszku, jesteś gotowy?
Trzymamy kciuki, piona i lecimy. Minuta czasu. Leszek ryzykuje.
Dobre zejście do jednej nogi.
Aj, mógł się pokusić o duszenie. Ale bardzo spokojnie.
Są kolana. O, jest pierwszy upadek.
Bardzo dobra sprawa. A wychodzi, dobrze walczy, walczy, walczy.
Ale wychodzi, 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 wychodzi. Czas do góry.
Przyznaję, że zaskoczyli mnie, że byli tacy ambitni, z różnym efektem, ale próbowali. To jest najważniejsze, czyli ta różnica wagi, no jednak dosyć spora, ale nie była dla nich jakąś barierą.
Chcielibyśmy, podsumowując dzisiejsze wasze zmagania, poprosić do siebie Daniela. Chcielibyśmy dać ci ostrzeżenie, żebyś dalej mocniej pracował i żebyś w każdym odcinku wkładał 100%.
Jestem nominowany?
Nie, wracasz do grupy.
Typujemy Leszka do sparingu. Zapraszamy na środek. Dzisiaj nie wypadłeś najlepiej. W obu konkurencjach miałeś jedne z gorszych czasów. Kogo sobie typujesz do sparingu?
No, wybór jest ciężki, ale wybieram Grzegorza.
Grzegorz. Zapraszamy. Grzegorz jest pełen sił, jest bardzo zmotywowany, tym bardziej, że wyleciał z programu. Teraz powrócił po kontuzji Emila. Zdeterminowany, silny i naprawdę udowadnia to, że może być tym jednym z najlepszych.
Wydaje mi się, że mam po prostu największe szanse wygrać z nim.
Mam nadzieję, że się zdziwi.
Grzegorz, Leszek, zapraszam.
Spojrzę mu w oczy z uśmiechem prosto głęboką, żeby poczuł, żeby się zaczął bać już na wejściu.
Walkę będę starał się trzymać w stójce, bazować na boksie przede wszystkim.
Będę próbował obalić walkę do parteru i tam po prostu skończyć, dojechać.
Uwaga! Walka!
Ale szybka wymiana. No, Leszek wstanie.
Bardzo dobrze, bardzo dobra obrona Leszka.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Oj. Dobrze. Najgorsze to się położyć teraz. Nie daj. O, dobrze. Bardzo dobrze sobie poradził teraz Grzegorz. Dobrze, Grzesiek próbuje sprowadzać, ale znowu się wpakował w gilotynę, w duszenie. Dobrze. Połowa, panowie! Co na nogę? Dobre. Dobra kontrola ze strony Grzegorza. Naprawdę mocna walka. Budzimy się, panowie! Dobre, dobre. Aj, Grzegorz nie kontroluje.
Cześć!
Czas!
Wygrywa Grzegorz. I to on pozostaje dalej w programie. Grzegorz, fantastyczna walka. Bardzo efektowne zakończenie. Krucyfiks, wykluczenie ręki.
Leszek,
Popełniłeś duży błąd, dałeś wykluczyć sobie rękę.
Dałem, ale to już zadziałało zmęczenie, już też kask trochę mi się podsuwał na oczy, nie widziałem dokładnie wszystkiego, ale jakby nie zwalam na to, bo Grzegorzowi kask tak samo przeszkadzał, więc jakby szanse były wyrównane. O kurwa, poczekajcie.
jak się czujesz? Dajcie wody.
Połóż się, Leszku, na plecy.
Nie, nie, dobra, dobra.
W momencie, kiedy Leszek przyjął tych 4-5 ciosy na czoło, to wszystko skumulowało się na czaszce, prawda, głównie na mózgu, te wstrząsy, no i to mogło doprowadzić właśnie do, miejmy nadzieję, że nie, ale wstrząsienia mózgu.
Zostało ich 7.
Na dzisiaj to już wszystko.
Widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia.
Zrobiłem to, co zamierzałem zrobić. Obalić, kontrolować, obijać. <laughs> Najcięższego wykluczyłem. Lecę dalej.